Cześć, cześć, witajcie, witam Was na płatnym evencie w Pokemon Go. Zobaczymy, ile shiny uda się dorwać, ile zadań uda się wykonać. Shiny Ditto, Shiny Mew i wiele, wiele więcej. Zapraszam do oglądania, zapraszam do grupy na Facebooku Bonkol12 niantic Games. Zostaw łapę w górę, byku. Subskrybuj kanał oczywiście z dzwonkiem. A teraz odpalamy gierkę, no i zaczynamy zabawę na płatnym evencie w Pokemon Go. Mamy gierkę odpaloną, także sprawdźmy spotkanie z profesorem. Przewiniemy na szybko tą rozmowę. Chodzi tutaj o specjalne questy, bodajże na Ditto. Akurat telefon mi dzwoni, także odrzucimy i lecimy. Pierwsze trzy zadania wykonują się same, także odbieramy na szybciora. Pierwsza nagroda, 3 insensy i tajemniczy Pokémon. Co to będzie? Charmander. Także mamy Charmandera, nie shiny, 401 CP. Będzie to mój pierwszy złapany w dniu dzisiejszym Pokémon. Może Pineapple Berry, Ultra Ball i nice. Zobaczymy, czy się złapie, zobaczymy kolejne questy. Bierzemy się do roboty. Mamy parę godzinek grania w Pokemon Go, także zobaczymy, co uda się tutaj shiny dorwać. Charmander złapany, także lecimy do naszych specjalnych questów. Kolejna rozmowa, przewijamy na szybciora. Użyć insensa, spoko, złapać 30 Pokemonów i zrobić zdjęcie Charmanderowi, także zaraz się za to zabierzemy. 30 Pokemonów to jest moment do zrobienia. Insens już leci. No i sprawdzimy sobie, czy któryś z tych poksów nie jest może shiny. Już insens odpalony, pierwsze zadanie nam się wykonało. Squirtle, nie shiny. Sprawdźmy kolejnego. Też nie shiny. Ja biorę się za wykonywanie zadań i widzimy się, jak ten etap zostanie przeze mnie ukończony. Przy okazji kluje nam się piąteczka, zobaczymy, co z tego jajka nam tutaj wypadnie. Zrespił się Snorlax, także jestem ciekawy, jakie będzie miał price. Iwka, ok. Mamy Eevee. Na szybko wsadzę może... Nie, zostawimy te jajka takie, jakie są. Jest Snorlax. Akurat Squirtla klikłem. Schował się za tym Snorlaxem. Do Snorlaxa Candy zbieram, szczególnie Candy XL, żeby zrobić moją setkę na maksa. Zobaczymy, czy tutaj z Pineapplem się złapie. Raz. Wyskakuje, wyskakuje. Dobra, nie będziemy się z nim bawić, bo chcę Wam pokazać sklep. Sklep, mamy parę boksów darmowych do odbioru. Także na szybciora złapiemy sobie tego Snorlaxa. I tak na pewno bardzo dużo ich będzie wyskakiwało na tym właśnie evencie. Jest złapany.
Klikamy. Stardust się nalicza do wbicia 43 levela, także mam nadzieję, że dzisiaj go wbiję. Wejdziemy sobie na szybko w sklep. Mamy 3 zdalne raid passy, oczywiście za darmo, także odbieramy. Fajny prezent, dzięki Niantic. I mamy eventowy box, w którym jest 200 pokeballów. Także to na pewno też nam się przyda. Jeśli ktoś korzysta z Gołczy czy innego takiego wspomagacza, jak ja to nazywam, na pewno te 200 pokeboli Wam się przyda. Ja sobie zostawię je na później, gdyby mi boli po prostu brakło. I sprawdźmy może, co tutaj się zrespiło. Patrzcie, ile Pikachu. Mamy tutaj Scythera. Nie mam shiniaka, przydałby się. Także za chwilę go sobie złapię. No i co? Lecimy wykonywać nasze zadania. To najbardziej mnie jara z tego względu, że uwielbiam wykonywać specjalne zadania, uzyskiwać nietypowe, rzadkie Pokemony. Także zobaczymy, ile shiniaków uda się dzisiaj dorwać. No i jakie będą mieli IV. To jest najważniejsze generalnie. Wiadomo, że każdy chce mieć setkę. Zobaczymy, ile uda mi się takich poksów dzisiaj dorwać. No i mamy pierwszego Pokemona Shiny, jest to PJ. Ostatnio Shiny PJ'a złapałem na spotkaniu w Krakowie z Kusim. Wtedy rajdowaliśmy razem, a teraz kolejny PJ. Oczywiście Ultra Ball. Mam nadzieję, że wejdzie. Także... A, wyskakuje, patrzcie. Nie będziemy się z nim bawić. Od razu goldenka. Kręcimy, kręcimy. W sumie powiem Wam szczerze, że PJ'a chciałem mieć drugiego Shiny. Także mój cel niejako został wykonany. Aktualnie jestem w Chorzowie, w Parku Śląskim przy Komarze. Tutaj przeważnie trenerzy grają w Pokemon Go na Community Day. Oczywiście nie podczas trwania pandemii, bo teraz wiadomo, można wykorzystać insensy i tutaj rajdować sobie i łapać Pokemony także z domu. Sprawdźmy może szybko shiny checki. Nie shiny, nie shiny. Też nie shiny. Może tego Weedla. Bardzo dużo Squirtli się tutaj respi, ale na tym Pokemonie najmniej mi zależy, bo oczywiście był Community Day na tego Pokemona. I obok raid na Kangaskana. Sprawdźmy może, jakie są rajdy. Gdzieś tutaj widziałem, no właśnie, Mewtwo. Patrzcie, ile tego jest w Parku Śląskim w Chorzowie, także myślę, że dzisiaj dość fajnie spędzimy dzień i dość dużo rajdów zrobimy. Także raid pasy przygotowane, przekręcę sobie Pokestopem, bo może braknąć mi boli. Lecimy dalej łapać shiniaki. I tym razem Shiny Ekans. Co się dzieje? Parę minut rozpoczęcia właśnie tego płatnego eventu. No i dwa shiniaki. Także podoba mi się, <laughs> podoba mi się. Mam nadzieję, że więcej tych shiny dzisiaj połapię. Kolejny shiny złapany. Za chwilę wybierzemy się także na jakieś rajdy. Challenge nam się tutaj wykonuje. Patrzcie, ile tego jest.
Ale mnóstwo Squirtli się tutaj respi w Parku Śląskim. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy mieliście podobnie, czy macie jakieś inne Pokemony w obrębie tego miejsca, w którym aktualnie gracie. Jak widzicie, bardzo dużo tutaj jest Pokestopów. Nie jest zalurowane, ale i tak dużo Pokemonów się tutaj respi. No i właśnie wykonałem etap pierwszy, także odbieramy nagrody. Raz, dwa, trzy. Tajemniczy Pokemon. Co to będzie? Tangela, nie shiny. 942 CP. Dobra, niech pójdzie z goldenką, żeby tutaj nie przedłużać. Na szybciora ją spróbujemy złapać. Telefon muszę sobie jak zawsze przełożyć, bo znowu te bole mi gdzieś tam na boki lecą. Także za chwilę się złapię. Jeszcze jeden Pokémon i sprawdzimy kolejne questy, które trzeba wykonać i zbliżyć się do Shiny Ditto. Także Tangelę mamy złapaną. Jeszcze raz wchodzimy tutaj w te questy. Odbieramy nagrody. Charmander Candy 50 Pokeboli. No i sprawdźmy, co tutaj jest za Pokémon. Mamy Chansey, mamy Chansey. Też nie shiny niestety. Dobra, z goldenkami tych goldenek się trochę tutaj pozbędę. Aktualnie wybieramy się na rajda na Mewtwo. Zobaczymy, czy ktoś rajduje. Także lecimy. Za chwilę powinna się złapać. No i sprawdzimy na szybciora kolejne zadania tutaj. Także złapana. Stardust ciągle się nabija. Źle klikłem. Kolejna rozmowa, na szybko przewiniemy, nie będziemy tego czytać wszystkiego. Myślę, że szkoda czasu. No i trzeba nabić 3 serduszka z naszym buddy, złapać kolejne 30 Pokemonów i zrobić ewolucję Charmandera. Także myślę, że szybko to ogarniemy i widzimy się za chwilę. Lecimy z rajdem na Taurosa. Mamy 9 darmowych raid passów, także na te regionalne Pokemony warto tutaj porajdować, tym bardziej, że mogą być w wariancie shiny. Dwie osoby, także w dwóch jesteśmy. No i mam nadzieję, że na szybciola nam tutaj ten Tauros zejdzie. Zobaczymy, czy komuś z nas trafi się shiniak. Właśnie nasz Tauros schodzi, także sprawdzamy, czy będzie shiny, czy też nie będzie shiny. Na szybciora nagrody przewiniemy. Stardust się nabija. No i sprawdzamy. Nie jest shiny, 1853 z boostem pogodowym, nie będziemy się z nim bawić. Goldeneczka, 19 boli aż. Dobra, grejcik. Za chwilę spróbujemy namierzyć Mewtwo, zrobić sobie rajda na Mewtwo, na tego Pokemona najbardziej chciałem sobie tutaj porajdować. No i złapany, złapany. Sprawdźmy teraz, jakie ma price. Nie jest zły, ale mógłby być lepszy. Lecimy dalej. Właśnie wykonałem kolejny etap questu specjalnego, także odbieramy kolejne nagrody. Pyk, pyk, tutaj dwa insensy, spoko opcja. Będzie można sobie odpalić. Nagrody przewijamy. Ultraboli 25 chyba było, jak dobrze zauważyłem. I Cubone, ale niestety nie shiny.
Znowu muszę ten telefon sobie jakoś inaczej ustawić. Źle mi się łapie tą jedną ręką, może wy macie większe doświadczenie, ale jednak jak się trzymie kamerę w jednej ręce, w drugiej telefon, no to źle się te Pokemony łapie. Dobra, mamy złapanego. Szkoda, że nie jest shiny. Sprawdźmy kolejny etap questu. Rozmowę standardowo przewijamy. Użyj incensa. Wyślij 3 gifty do przyjaciół i 3 razy wymień się Pokemonem z przyjacielem. Także za chwilę to zrobimy. Mam nadzieję, w sumie to jest szybki questik, także lecimy z wykonywaniem. Żeby wykonać kolejne zadania, trzeba było zrobić trade'a z przyjacielem. No i patrzcie, co się trafiło. Wymiana Cubona. Patrzcie na price. Wpadła setka lucky, także jestem zadowolony. Wielkie dzięki, Grzesiu, za wymianę. No i może od razu ukończmy resztę tych naszych zadań. Także odpalamy na szybko kolejnego incensa. Kolejne zadanie się wykonało i musimy jeszcze na szybciora wysłać 3 gifty do naszych znajomych. Także pierwsze osoby z brzegu, bez naklejek, na szybciora wysyłamy raz. Tutaj weźmiemy Galilenka. No, nie chcę odbierać. A jeszcze nie odebrał. <laughs> Jeszcze nie odebrał. Fan Magikarpi. Pozdrawiam oczywiście. O, tutaj wyślemy. Już 44 level. Także gratuluję. Leci. I jeszcze jeden gifcik. Tutaj wczoraj robiliśmy z kolegą Lucky Trade'a. Także wyślemy kolejnego gifta. No i kolejny etap mamy wykonany. Kolejny etap za nami. Patrzcie, różne Pokemony. Za chwilę je na szybko posprawdzamy. Odbieramy inkubator i resztę nagród właśnie z tego tutaj naszego questika. Na szybko przewiniemy. Sprawdźmy Pokemona. Lickitung. Szkoda, że nie shiny. Mamy Lickitunga. Także goldenka poleciała. Rzucamy ultrabolem. Powinien się złapać. Musiałem kamerę sobie odłożyć, bo niestety źle mi się łapie. Naprawdę źle mi się rzuca tymi bolami w te nasze stworki, Pokemony. I przejdźmy od razu do kolejnych zadań, co tutaj trzeba zrobić, zanim połapiemy te wszystkie poksy. Trochę tego jest i w końcu jakaś różnorodność, jeśli chodzi o Pokemony. Dobra, przechodzimy i sprawdzamy. Trzeba rzucić 3 nice'y, złapać 10 różnych Pokemonów i wykorzystać 20 jakichś malinek. Także bierzemy się do roboty, Raid Pass do odebrania. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. A teraz sprawdźmy na szybciora, czy któryś z nich nie jest shiny. Geodude nie shiny. Tutaj kolega Diglett nie shiny.
Trochę tych shiniaków mi brakuje, dlatego sprawdzamy szybko shiny checki i lecimy tutaj dalej. Na razie Mewtwo mi tutaj żadne nie wyskoczyło, także polujemy ciągle na taki rajdzik. Tu nie shiny i ostatni też nie shiny, czyli trzeba łapać Pokemony za pomocą malinek. Bierzemy się do roboty i polujemy na kolejne shiny Pokemony. Mamy 10 różnych gatunków Pokemonów połapanych, porobione wszystkie zadania, także odbieramy kolejne nagrody. Sprawdźmy, co teraz się tutaj kryje za Pokemon. Aerodactyl. Nie shiny, dobra. Standardowo Golden Raspberry. Ultra Ball. Teraz udało się rzucić za pierwszym razem. Także spoko, super sprawa. Czy się złapie? Złapał się. Jeszcze mamy jednego Poxa do odbioru. Z tego co wiem, to powinien być Snorlax. Także sprawdźmy, czy będzie shiny. Wchodzimy w nasze te questyki. Raid Pass. Na pewno się przyda. Cubone Candy 25. Spoko. I Snorlax nie shiny. <laughs> Dobra. Standardowo goldenka. Trochę tych goldenek mam, przynajmniej się ich pozbędę. A nie będę tutaj przedłużał odcinka. Także lecimy. Za chwilę Snorlaxik się nam złapie. I sprawdzimy kolejne nasze zadania. Zobaczymy, co teraz będzie trzeba zrobić, żeby zbliżyć się do naszego Shiny Ditto. Sprawdźmy może jeszcze na szybko price. Nie jest stówka, ale stówkę mam. No i wejdźmy w nasze kolejne zadania. Także lecimy, lecimy, lecimy. Co my tu mamy? Zrób 5 power-upów. 3 rajdy. 3 rajdy trzeba wykonać i ewolucja Pokemona. Także ewolucję szybko zrobimy. No i dostaniemy czapeczkę tutaj do naszej postaci w Pokemon Go. Power-upy szybko wykonamy. No i 3 rajdy. Zobaczymy, mnóstwo tych rajdów przychodzi mi. Mamy 3 zdalne raid passy. Trochę mi ich szkoda użyć z tego względu, że może na live by się przydały. No ale zobaczymy, jeśli nie będzie tutaj w pobliżu żadnych rajdów, żadnej ekipy, no to wykorzystam te zdalne raid passy. No i zobaczymy, na jakie Pokemony wykonamy te 3 rajdy. Pierwszy rajd Taurosik, zobaczymy, czy będzie shiny, czy też nie będzie shiny. Obok mamy Farfetch'ta, także zrobimy sobie na szybciora 2 rajdy. No i później poszukamy trzeciego, chyba że przyjdzie zaproszenie na Mewtwo, wtedy użyję zdalnego raid passa jednak. Tauros pada, przewijamy nagrodę, sprawdzamy, czy jest shiny i lecimy obok na Farfetch'ta. Także na szybciora nagrody przewijamy, mało istotne. Stardustik się nabija. Nie shiny, 1825. Goldenka powinien siąść za pierwszym razem. Podskoczył Grejcik. No i sprawdźmy, czy będzie setka, czy też nie. Nie pamiętam, ile ma Tauros setka.
Także musimy sprawdzić Apprise. Stardust się nabija. Coraz bliżej do kolejnego levela. Pójdzie na wymianę. W drodze na Farfetch'ta, oczywiście na rajd, dostałem zaproszenie na rajd z Mewtwo, także wielkie dzięki za zaproszenie. Pozdrawiam oczywiście. No i zobaczymy, może przynajmniej Mewtwo uda się zdobyć w wariancie Shiny. Pierwszy rajd w dniu dzisiejszym na legendę, także zobaczymy, jak pójdzie. W lobby jest 8 osób, także jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję za zaproszenie. Jeszcze chwilkę i nasz Mewtwo właśnie zszedł. Właśnie schodzi nasz Mewtwo, także sprawdzamy pierwszą legendę. Będzie farcik, będzie shiny, zobaczymy. Nagrody standardowo przewijamy na szybciora. Sprawdzamy i zwykły. Zwykły 2363. 14 boli do końca i czy teraz Mewtwo zostanie pojmany? Zaatakował. A wszedłby akurat excellent, tak jak teraz, o. <laughs> Dobra. Raz, dwa i złapany. Złapany. Pierwszy Mewtwo złapany. Sprawdźmy od razu, jakie ma IV. Na szybciora. No, jeszcze tylko defensywa i byłaby stuwa, ale niestety stówki nie ma. Lecimy na Farfetch'ta.
Pierwszy odcinek kończymy. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziemy łapać Shiny Ditto. Zobaczycie, jakie IV mi się trafi i co uda się zrobić w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, no i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Na razie, do zobaczenia, cześć.